Szanowni Państwo, mamy w Łowiczu 96 kilometrów dróg i ponad 100 kilometrów chodników. Na razie zajęliśmy 50 metrów. Myślę, że możemy honorować przez 300, 500 czy jeszcze więcej lat osoby, które są dla nas ważne, które się zasłużyły, z których jesteśmy dumni. My mamy nad ratuszem herb prymasowski właściwie, pelikany, symbol miłosierdzia, a takim naszym największym wyróżnikiem naszego miasta teraz, gdy nie mamy prymasów nad sobą, gdy jesteśmy samodzielną jednostką samorządu terytorialnego, to naszym największym wyróżnikiem jest nasza łowickość, księżackość, folklor. I może powinniśmy zmienić flagę na taką bardziej księżacką. Jesteśmy Państwu niezwykle wdzięczni, którzy tutaj siedzicie na tych krzesłach honorowych, że zajmujecie się folklorem naszym łowickim. Akurat pani z Kurpiów, pani Apolonia Nowak folklorem innym, ale nasza Aleja Gwiazd nie jest tylko dla Łowicza. My zawsze byliśmy bardzo otwarci, jesteśmy otwarci i będziemy otwarci. I doceniamy to wszystko, co ktoś poza Łowiczem robi dla swojej tożsamości kulturowej, dla swojego miejsca. Doceniamy też tych, którzy odeszli, a których nie zdążyliśmy, bo jeszcze nie mieliśmy takiego pomysłu uhonorować. Dziękujemy, że jest pani profesor Moskwa i z wnukiem w imieniu męża odbierze nagrodę pośmiertną. To też jest dobry sygnał, to jest dobry znak, że ktoś odszedł, jeszcze go w tym momencie nie zauważyli i jeszcze nie wiedzieli, ale za kawałek się dowiedzieli i docenili.
Pan Marian Moskwa, urodzony w 1936 O pracy w dziedzinie twórczości ludowej.
No to wręczamy. Bardzo się cieszymy, gratulujemy.
Ja już nie nadaję, bo pan doskonale wie, że ja się bardzo cieszę i gratuluję.
Gromadziły.
I raz, dwa i trzy.